We invite the city of Wrocław to wake up, come out of your houses and come and see four of the most spectacular routes, four spirits working from four different corners of the city, waking up. Over a period of 2.5 hours, they will move to the city centre. There are thousands of performers along the routes, and when we arrive at Rynek Square, there is a giant transformation of the spirits, and a whole series of other surprises are waiting for you.
Jestem odpowiedzialna za reżyserię, która jest właściwie oczywiście wizją Chrisa, ale za koordynację wszystkich działań artystycznych, które wydarzą się podczas spektaklu Duch Powodzi. W tym przedstawieniu biorą udział oczywiście profesjonalni artyści, akrobaci, muzycy, ale też ponad 150 grup społecznych, 150 osób, między innymi dzieci z Walimia, które tutaj wokół mnie biegają, młodzież z Nowej Rudy, młodzież z Wrocławia, młodzież z Legnicy, ludzie z teatrów tańca, młodzież ze szkół artystycznych.
Bardzo się cieszę z tego powodu, że tu przyjechaliśmy i że możemy się gościć właśnie w Wrocławiu na tej pięknej hali.
Mam na imię Julia i cieszę się, że tutaj przyjechałam, ponieważ bardzo lubię pracować w grupie. Jest to dla mnie wielka radość.
Jest to bardzo taka jednocząca obywateli <laughs> Wrocławia akcja. I również performance w dużej mierze taki społeczny, także oprócz wartości artystycznej, nad którą czuwa tutaj departament specjalistów od światła, ruchu, choreografii. Jest to też duże takie wydarzenie, które łączy mieszkańców Wrocławia.